Cześć, tu Sara z Karmię Tańcem. Witaj w już czternastym dniu naszego ruchowego kalendarza światła. Wigilia już za dziesięć dni, jak to szybko leci, także my dzisiaj przechodzimy do bardzo rytmicznego flow. Zacznij sobie już od marszu. Marsz, marsz, marsz. Będziemy pracować z oddechem, wdech i wydech. Cały czas skupiamy się na tym. Będzie dzisiaj szybko, ale też energicznie, także przejdź do uniesień kolana w górę. Energetycznie, raz, raz. Super, zaangażuj już brzuch, ręka do góry. To jest krótka praktyka, ale bardzo energetyczna i bardzo ładnie. I teraz uwaga, zmiana, przechodzimy do skrętów na boki. Hop, hop, wyciągaj się w bok, tak żeby już tu obudzić całą górę, całą klatkę piersiową. I jeszcze, jeszcze, jeszcze chwilka. Super. I będziemy schodzić do delikatnych przysiadów. Małe przysiady góra-dół. I uwaga, powiększ ten ruch, powiększ, tak. Bardzo dobrze, już powinno być ciepło. Szybki shot endorfin i szybko płynącej krwi oraz dotlenienia się. I do góry unosimy kolanko. Bardzo dobrze. Jeszcze chwilka. I uwaga, dodajemy teraz cios. Cios, cios, cios i przeskoki, tak jak do pajaca. Hop, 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 hop. Cios przed siebie. I uwaga, zmiana, cios góra, cios góra i przód. Jeszcze cios, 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 cios. Hop, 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 hop. Ostatni. Uwaga, ostatnie ćwiczenie przed nami. Po krzyżu. Sięgaj do stopy. Hop, hop. Bardzo ładnie. Jeszcze chwilka, powinno już być ciepło. Dzisiejsze rytmiczne flow na podniesienie oddechu. Przyspieszenie oddechu. I uwaga, cztery, trzy, dwa, super! Jeżeli potrzebujesz dłuższej praktyki, to znajdziesz na kanale serię Tańcz, Zatańcz ze mną. A jeżeli to już wszystko na dzisiaj, daj znać, jak było. No i widzimy się jutro. Cześć!